Otwierając ceremonię otwarcia piątego Europejskiego Kongresu Małej i Średniej Przedsiębiorczości, chciałem pozwolić sobie na jedną refleksję. Otóż przynosi on wiele szczęścia, jak się okazuje. W ubiegłym roku wygraliśmy Mistrzostwa Europy w siatkówkę w przeddzień kongresu. Wczoraj wygraliśmy również w piłkę i jeszcze oprócz tego pewnie nie wszyscy wiedzą, że wygraliśmy Mistrzostwo Świata w brydżu sportowym wczoraj również. Czyli kongres przynosi co najmniej sportowcom szczęścia. Chciałbym życzyć na początek, żeby przyniósł wszystkim uczestnikom tego kongresu równie wiele szczęścia i zadowolenia. Chciałem prosić współgospodarzy kongresu o wyjście na scenę. Marszałka Województwa Śląskiego pana Wojciecha Saługę, członka zarządu województwa małopolskiego pana marszałka Jacka Krupę, wojewodę śląskiego, wicewojewodę śląskiego panią Gabrielę Lenartowicz, prezydenta miasta Katowice pana Marcina Krupę, prezydenta miasta Zabrze, przewodniczącą Górnośląskiego Związku Metropolitalnego Małgorzatę Mańkę-Szulik i pana profesora zwyczajnego doktora habilitowanego Wiesława Banysia, rektora Uniwersytetu Śląskiego i przewodniczącego Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Wyższych w Polsce. Bardzo serdecznie Państwa proszę i tak jak Państwa wywoływałem, bardzo serdecznie prosiłbym o słowa gospodarzy do dzisiejszych uczestników. Bardzo proszę, panie marszałku.
Bardzo dziękuję. Witam Państwa serdecznie w województwie śląskim. Witam serdecznie wszystkich gości, ale najbardziej witam e, przedsiębiorców, małych, średnich przedsiębiorców z naszego regionu, tych, którzy stanowią o jego sile i o jego rozwoju. Bowiem województwo śląskie dzisiaj w gospodarce ma dwa oblicza. Oblicza małej, średniej, innowacyjnej, kreatywnej przedsiębiorczości, które ciągnie województwo nasze, nasz region do przodu, i oblicze pogłębionego w kryzysie górnictwa. Mam nadzieję, że z tym kryzysem w górnictwie się uporamy, że górnictwo także będzie wsparciem dla, dla naszego rozwoju. Życzę Państwu takich owocnych obrad. Myślę, że to, co tu wypracujemy, mam nadzieję, będzie dobre dla Śląska, ale to, co jest dobre dla Śląska, także wiem, że będzie dobre dla naszego kraju. Owocnych obrad i, i takiego, żeby wycisnąć z tego kongresu po prostu to, co, co trzeba wdrożyć w naszej gospodarce.
Bardzo dziękuję. Pan Jacek Krupa, członek zarządu województwa małopolskiego. Bardzo proszę, współgospodarz.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę i tutaj podziękowania dla pana marszałka za to, że województwo małopolskie może być współgospodarzem tego kongresu, ale to wynika z naszych wieloletniej współpracy, z partnerstwa Małopolski i Śląska w wielu obszarach, ale również w obszarze wspierania małej i średniej przedsiębiorczości. Chciałem się z Państwem podzielić, myślę, że fantastyczną wiadomością. Otóż w lipcu tego roku Małopolska została uznana przez Komitet Regionów jako Europejski Region Przedsiębiorczości, jako pierwszy region w Polsce, który ten tytuł uzyskał. Ten region, ten tytuł wynika z prowadzonych przez nas działań, w szczególności wsparcia dla rozwoju małych i średnich przedsiębiorstw, tego, cośmy robili do tej pory, ale przede wszystkim z perspektywy i planów strategicznych, jakie przy, przygotowaliśmy na następne lata do roku dwa tysiące dwudziestego, jeśli chodzi o wsparcie małych, średnich przedsiębiorstw. Wszyscy wiemy, że te przedsiębiorstwa są solą naszej gospodarki, stąd między innymi w Regionalnym Programie Operacyjnym olbrzymie środki skierowane na wsparcie przedsiębiorstw, właśnie tych małych i średnich, ale nie tylko pieniądze, przede wszystkim klimat, polityka, plany, współpraca, tworzenie e, współpracy, więzi pomiędzy sektorem biznes, sektorem nauka i administracji. To jest to, co zajmuje nam najwięcej czasu w tworzeniu polityki wsparcia rozwoju gospodarczego Małopolski i stąd cieszę się, że mogę brać udział w dzisiejszym kongresie. Życzę wszystkim uczestnikom kongresu wspaniałych rezultatów, no i żeby efektem tego kongresu było wzmocnienie rozwoju małych, średnich firm w Polsce, w Europie i na całym świecie. Bardzo dziękuję.
Pani Gabriela Lenartowicz, wicewojewoda śląski.
Szanowni Państwo, gospodarze zebrani w imieniu administracji rządowej w województwie, a tym jest Urząd Wojewody, w imieniu pana wojewody Piotra Litwy, a także swoim własnym, pragnę wyrazić radość z faktu, że nasze województwo stało się ostatnimi czasy centrum debaty gospodarczej w Polsce i to na skalę międzynarodową. Patrząc po liczebności kolejnych kongresów, wyrażam też radość z tego tytułu, że najwyraźniej duch przedsiębiorczości w narodzie nie ginie i nie ginie także duch i potrzeba debaty, i to debaty merytorycznej. Życzę Państwu po tej serii sukcesów sportowych najlepszych i najliczniejszych sukcesów gospodarczych. Myślę, że w gospodarce też wygramy. Jeśli potrafimy wygrywać w futbolu, to myślę, że w gospodarce także. Tych sukcesów i tej wygranej Państwu życzę. Dziękuję.
To, że jesteśmy w tym miejscu, zawdzięczamy władzom miasta Katowice, poprzedniemu prezydentowi panu Piotrowi Uszokowi, ale również od ponad roku działającemu panu prezydentowi Marcinowi Krupie. Bardzo prosimy, panie prezydencie.
Szanowni Państwo, z wielką przyjemnością witam Państwa w Katowicach, witam w Międzynarodowym Centrum Kongresowym, witam na piątym Kongresie, Europejskim Kongresie Małych i Średnich Przedsiębiorstw. Bardzo się cieszę, że ostatnimi laty, już można powiedzieć, o ważnych, bardzo ważnych czynnikach gospodarki rozmawia się tutaj na Śląsku, tutaj w Katowicach. Dzięki tym wydarzeniom Katowice i nasz region staje się coraz bardziej popularny nie tylko w Europie, ale i w świecie. Myślę, że ten potencjał, który się zdradza, warto wykorzystać. Warto wykorzystać na wielu płaszczyznach. To też hasło dzisiejszej konferencji: biznes, nauka i samorząd to ten właśnie złoty trójkąt, o którym zawsze wspomina pan premier Buzek. Myślę, że bez tej współpracy nie możemy mówić o nowoczesnej gospodarce, nie możemy mówić o nowych miejscach pracy, których nam wciąż brakuje. Życzę Państwu owocnych obrad, nowych pomysłów, tworzenia tej nowej, nowoczesnej rzeczywistości i życzę również na nowo odkrywania Katowic, które również bardzo mocno się zmieniają. Wszystkiego dobrego życzę. Dziękuję bardzo.
Pani Małgorzata Mańka-Szulik, bardzo proszę panią prezydent, która jest jednocześnie szefową Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. Proszę bardzo.
Panie prezesie, szanowni goście, ja myślę, że Górnośląsko-Zagłębiowska aglomeracja, metropolia Silesia zmienia się tak pięknie, jak zmieniają się Katowice, a myślę, że solą tych zmian jesteście wy i nasi goście, ale przede wszystkim ci mieszkańcy Śląska, którzy na co dzień zmierzają się z tą przedsiębiorczością. To, że Śląsk ma przedsiębiorczych mieszkańców, to my doskonale wiemy i dlatego chcemy ich wspierać. Dlatego G Z M wspiera wszystkie dobre inicjatywy i cieszę się ogromnie, że właśnie jako przedstawiciel G Z M-u mogę tu dziś być z Państwem, żeby dzielić się dobrymi praktykami. Jestem przekonana, że wiele dobrych przykładów dziś usłyszymy, które będziemy mogli wcielać w życie. Wszystkim życzę wszystkiego dobrego tu na Śląsku, tu w pięknie zmieniających się Katowicach. Wszystkiego dobrego.
Do tej pory występujący symbolizują naszą współpracę przedsiębiorców z samorządami terytorialnymi i z administracją rządową. Do rangi symbolu urosła postać magnificencji pana rektora, który w tym wystąpieniu symbolizuje naszą potrzebę współpracy, pogłębienie współpracy z nauką. Magnificencjo, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to nie tylko potrzeba. <clears throat> Ja myślę, że to jest absolutna konieczność, ażeby ten trójkąt, o którym mówimy, biznes, nauka, samorząd, jeszcze intensywniej ze sobą współpracował. Pan premier Jerzy Buzek o tym wielokrotnie mówił, zresztą Europarlament o tym mówi, także nasz parlament. To, czego potrzebujemy, to jeszcze większej naszej aktywności wszystkich, znaczy i samorządu, <clears throat> i nauki, i biznesu. Jak Państwo wszyscy doskonale wiecie, mamy Horyzont dwa tysiące dwadzieścia, który już został uruchomiony z ponad siedemdziesięcioma pięcioma w tej chwili miliardami euro do wykorzystania. Mamy programy operacyjne, wiedza, edukacja, rozwój i inteligentny rozwój. Tam wszystkie pieniądze, jakie można znaleźć dla rozwoju przedsiębiorczości w naszym kraju, się znajdują. Nie ma lepszej możliwości jak spotkania tego typu, kongresy, konferencje, seminaria i kontakty osobiste. Na dobrą sprawę ogranicza nas tylko wyobraźnia, której, mam nadzieję, nam nie brakuje i nie będzie brakować, ażeby ten złoty trójkąt przedsiębiorczości wcielić w czyn. Pieniądze są. Pokażmy, jakie mamy projekty. I tego wszystkim Państwu i nam bardzo serdecznie życzę. Wszystkiego najlepszego.